Siema, siema widzowie, dzisiaj nagrywamy vloga z tego, bo jedziemy do Liwii i potem możliwe, że jeszcze będziemy pokazywać swoje umiejętności kulinarne, więc mam nadzieję, że nie spalimy chałupy, ale to bardzo realne, bo pamiętacie, jak ostatnio robiłem ciasteczka ze Squid Game i spaliłem kuchnię. No to tam szczegół, ale będziemy dzisiaj coś tam odwalać, jakieś pierdoły i nagrywam vloga jeszcze z tego, bo jeszcze będziemy nagrywać taki typowy mój cały dzień i w ogóle takie pierdoły. Ja już ogólnie się zebrałem i idziemy już do auta i będziemy tam jechać. W ogóle Liwia zamieszkała w domu tam, gdzie mieszkał pan Piotruś, bo pan Piotruś się wyprowadził z Brookhaven, pojechał gdzieś tam, ten chyba do Bereawe mieszkać, dlatego no, skoro on się wyprowadził, dom był na sprzedaż, no to Liwia tam pojechała i zamieszkała, no to spoko, bo w sumie tamten dom był ładny zawsze, a Liwia mieszkała w ogóle w jakiejś chałupie tam naprzeciwko, co potem i tak się rozpadało wszystko jak zwykle. No, to w sumie dobrze, że tak się stało, <laughs> XD. I dobra. Jadę jeszcze potem możliwe, że zrobimy zakupy, bo miałem zrobić teraz, ale w sumie już mi się nie chce. Dobra, już jestem pod domem Liwii i może zaparkuję se tutaj. Dobra. To tak będzie zaparkowane. I dobra, dzwonimy dzwonkiem. Mam nadzieję, że jest w domu. O, siema!
No.
To ten, możesz się przywitać z widzami, bo robię vloga teraz.
Siema widzowie.
No, to już jesteśmy w ogóle właśnie u Liwii i ten. I no. Dobra, to na razie tak. Na razie przerwę tego vloga, dobra. I obejrzymy może se telewizję chwilę, potem nagramy ten, coś na przykład z jakimiś przepisami, dobra?
Dobra.
Dobra, to chodź, co oglądamy?
No co oglądamy? Nie wiem właśnie.
Nie wiem, możemy... O, Kicia, masz fajną tapetę.
XD.
Dobra, to chodź tutaj. Możemy w sumie, jak chcesz, możemy w sumie teraz wiadomości, bo mi się nudzi, to nie mam co robić. To możemy te wiadomości, dobra?
No.
Czekaj. O! Ty, patrz! Jakaś baba z więzienia uciekła.
XD, normalnie nasza psychopatka.
<laughs> No dosłownie.
<laughs>
<laughs> Jakaś Karinka, kurde. Ej, patrz, jej zdjęcie pokazali. Ej, to nie jest przypadkiem ta psychopatka, w sensie ta, co wtedy ten?
Czekaj, przyjrzę się bliżej.
Bo ona się mogła zmienić, patrz, bo ona trochę inaczej wygląda, ale ona się mogła zmienić trochę.
Ja. No co robimy? Ja się w dupę. Dobra, pakuj walizki, stąd wyjeżdżamy.
A nie, no bez przesady.
Ja tu nie będę...
Bez przesady, cicho być. Co ci się dzieje? Chodź tu. Ale dobra, to może ona nie ten... Jezus Maria, jesteśmy już w czarnej dupie. No to co, vloga jednak nie nagrywamy, bo chyba się już nie opłaca.
Ja cię.
To co my teraz robimy?
Co teraz? A może by tak zasłonić żaluzję? Nie ma nas w domu, zaraz to nie znajdzie.
Tak, lepiej zasłoń, wiesz, będę się czuć na pewno bardziej komfortowo.
Jakby tak pogasić światło.
A nie, bez przesady.
No w sumie.
A to wiesz co? Chyba lepiej właśnie odsłonić, żeby było widać, że ktoś jest w domu, niż że nie ma nikogo w domu, bo jeszcze przyjdzie i cię okradnie.
No w sumie.
A ona nie wie, że ty tu mieszkasz, bo przecież ostatnim razem jak ten, to było rok temu, to ona nie pamięta, gdzie my mieszkamy. W sensie ona pamięta, że tu Piotrek mieszkał, ale no.
No może.
No to nie wiem, ale dobra. Miejmy nadzieję, że nic takiego, że ten...
Nie. No znając psychopatkę, to będzie się działo wiele rzeczy.
No dobra, ej, dobra, to wiesz co, może zróbmy tak. Jednak nagrajmy tego vloga dalej. I zróbmy tak. Ja pójdę teraz do sklepu, dobra? A ty zostań w domu, tutaj u ciebie i poprzygotowywuj trochę tę kuchnię do przepisów, dobra?
Dobra. Dobra.
Dobra, to ja idę. <laughs> Spoko, przecież nie zdechnę. Dobra, ja już wracam z zakupami. Ale kurde, mam takie wrażenie, nie wiem, jakby ktoś szedł za mną, dlaczego tak ten. Ale no, więc może trochę się przyspieszę, bo to się zaczyna robić trochę creepy i biegnę do domu lepiej. Siema, już wróciłem.
Siema. Ja już jak coś wszystko przygotowałam.
Ej, okej, mam te zakupy też właśnie do przepisów, ale słuchaj to.
Mhm.
Miałem wrażenie, jakby ktoś szedł za mną i mam wrażenie, że to była psychopatka, nie wiem czemu.
No. Nie, najgorzej. Mam nadzieję, że jak cię na przykład śledziła, to może wiedzieć na przykład, gdzie jesteśmy czy coś.
No mam nadzieję, że mnie nie śledziła.
No ja też taką mam nadzieję, a może ci się wydawało.
Ale w sensie wiem, że ktoś szedł za mną, tylko mi się wydawało, że psychopatka, miałem takie wrażenie, jakby mnie obserwował i się skradał za mną, ale był w miarę daleko, w sensie była i było coś takiego, że jak przeszedłem przez pasy, to wtedy dużo aut zaczęło jechać, bo się zrobiło czerwone światło dla ludzi, a ona tam stała po drugiej stronie ulicy, więc mam nadzieję, że te auta ją przytrzymały i że tu nie przyjdzie zaraz.
Mhm. No ja też mam nadzieję.
Dobra, a pokaż w ogóle, jak przygotowałaś. O, spoko.
Tak. No.
Widzę, że już tu rozłożyłaś do nagrywania i wszystko. To dobra, to nagrajmy i potem właśnie, wiesz, potem się zastanowimy, co z tą psychopatką.
Mhm.
Ej, dobra, to ja już będę jechać, bo już późno się robi, zaraz się ciemno będzie robić, a ja po ciemku się boję jechać. Teraz jak ta psychopatka i w ogóle.
Dobra.
To ja już będę jechać do domu, potem zadzwonię, czy nie spotkałem jej, czy coś. To najwyżej jutro się spotkamy.
Okej, to na...
Najwyżej jutro się spotkamy jeszcze, żeby z tą psychopatką zobaczyć, czy jak jest.
Dobra, spoko. To nara.
Dobra, to pa. Dobra, ludzie. Ja tu zamknę drzwi i ten, szczerze, ja się boję, że ja ją spotkam po drodze, albo że w nocy przyjdzie czy coś, ale wiecie, jak ostatnim razem rok temu, tam mieszkałem w apartamencie tam, więc ona nie będzie pamiętała, ona nie wie, nie zna mojego adresu chyba, no nie? Więc taki jest z jednej strony plus, ale też się boję trochę jednocześnie, no nie? No w sensie, kto by się nie bał, dosłownie jak ten. I już widzicie, już się ciemno robi też. To dobrze, że teraz przyjechałem, że się nie zagapiłem, czy nie zostałem. Bo ja nie wiem, czy ja bym na noc nie został wtedy, bo ja się bym bał dosłownie. Mówią, że chłopy takie odważne, a ta Livia to dosłownie jest odważniejsza ode mnie. Jakby już co, to ona by ten. Jakby się coś działo, to ona będzie mnie broniła, a nie ja ją. <laughs> XD. Ale dobra, to nie, teraz nie jest moment na żartowanie, tylko teraz jest ten. To ja jedę do tego domu i potem was poinformuję, jak jest tą psychopatką i w ogóle ja już się boję trochę. Dobra, ludzie, ja już jestem w ogóle w piżamie przebrany, już ogarnięty i wszystko. <clears throat> I już będę zasłaniać okna. Ej. To jest psychopatka? Patrzcie, ona się patrzy na mnie. Ona się patrzy na mój dom. Ej, dobra, szybko zasłaniam okno. Ej, dobra, teraz to jest straszne. Ej, ja nie wiem, na następną noc albo jadę do Liwii, albo Liwia do mnie, ja się boję sam być w domu. Ej, dobra, dzwonię do Liwii teraz. Halo?
No, siema.
Siema, ej, sorry jak się obudziłem czy coś, bo wiem, że jest druga w nocy i w ogóle, ale czaisz to, że ja patrzę teraz przez okno, tam psychopatka siedziała koło tego jeziora, koło mojego domu, mi się wpatrywała w okno.
No. Ej, nie żartuj nawet.
No nie żartuję, nie jestem chyba głupi, żeby żartować z takich rzeczy.
Ja pier... W tym momencie bym przelknęła, ale nie, no nie wierzę.
A myślisz, że ja wierzę?
Ja ci, co teraz?
No ja nie wiem. Ej, jak coś, bo teraz ja się boję wyjść z domu, ale na następną noc albo ty tu przyjeżdżasz, albo ja do ciebie, bo ja się sam boję. Ja się sam boję być w domu.
Dobra.
No w sumie ty też się chyba boisz, skoro mnie śledziła i chyba wie, gdzie ja i ty mieszkam.
No.
Ej, dobra, to creepy trochę. Dobra, to ja teraz idę spać.
No.
Mam nadzieję, że mnie nie zabije nic, ani nic w tym stylu. Czekaj, zobaczę jeszcze, czy ona tam jest dalej.
Nie ma już jej. Ej, gdzie ona polazła? Ja się już boję, gdzie ona polazła. Ej.
A myślę, że ja nie. Już nie, wolę nawet nie wiedzieć.
Wiesz, że ja też wolę nie wiedzieć, jak patrzyłem dosłownie minutę temu, to patrzyła w moje okno, jak nawiedzona, teraz zniknęła nagle.
Już nawet nie gadaj.
Dobra, to ten, to już gorzej, jak mi pająk w pokoju zniknie XD. Ale dobra, to ja kończę, jutro tam przyjadę, bo ja się boję sam.
No ja raczej też.
Spoko, dobra, to nara.
No nara.
Dobra, ludzie, idę spać i myślę, że szybko raczej nie usnę w tą noc, ale dobra. To ja idę spać. Jak coś, to widzimy się jutro z rana. Dobra, widzowie, dzisiaj już jest rano. Już spoko wszystko, można już okna odsłaniać. No, psychopatki nie ma pod oknem, to najważniejsze. To ja już się idę ogarnąć z tej piżamy. W ogóle jestem teraz w jakimś dobrym nastroju w miarę, bo w ogóle ja mam teraz wrażenie, jakby to sen był, bo może to był sens w sumie. To dobrze, to w sumie spoko. To ja idę się poogarniać wszystko i jadę do tej Liwii, zobaczymy, przekonamy się potem, czy to sen, czy ten, może to był świadomy sen, ale nie, nieświadomy, no bo przecież bym nie był świadomy, bym już świadomy tego. Ale dobra, to ja idę się przebrać i jedziemy zaraz do Liwii. Dobra, ja już przebrany, to jedziemy już tam właśnie do Liwii, do domu. I ja nie wiem, czy ona śpi u mnie, czy ja u niej, ja nie wiem, jak to jest, ale dobra. Zamykam drzwi i dobra. Co to jest za tabliczka? To twój koniec, durniu? Nie wiem, może mi Liwia jakiegoś pranka zrobiła. Miejmy przynajmniej taką nadzieję. Dobra, ja może szybko do tego auta polecę. Jakby psychopatka się chowała pod moim autem, to mam nadzieję, że z niej marmolada już została. Bo ja się boję jej. I w sumie wszystkiego na tym świecie. No dobra, to jedziemy. Mam nadzieję, że znowu z psychopatki po drodze nie spotkam. Ale jak jadę autem, to mi się wydaje, że jej nie spotkam. Ale w sumie pamiętam, jak ona mi raz rozdupcyła auto, bo wskoczyła mi pod koła. To lepiej, żebym jej nie spotkał znowu ten. Jeszcze potem policja mi robiła problemy. Mi skoczyła pod koła, jak chciałem ją ominąć, to i w krzaki wjechałem i zepsułem coś tam. Dobra. To parkuję tutaj i ten, bo nie mam gdzie indziej zaparkować, chyba że w garażu mnie Liwia wpuści, ale dobra. O Jezu, żem prawie do fontanny wpadł. Siema!
Siema. Spokojnie, Liwia, przypadka ci nie zrobi. Spokojnie, Liwia. Spokojnie.
Ty już widzę, że w depresję wpadasz.
Co my? Wszystko okej. Jak tam ci nowy dzień?
Rambuś!
<laughs> Kurde.
Dzisiaj szczerze nie spotkałem i sorry w ogóle, że też tak wcześnie, że o 9:00, bo w ogóle się dzisiaj wcześniej obudziłem mega. W ogóle
Dla mnie to lepiej, bo wszedłem spać tak bardzo nie będę.
spoko. Koszmary mi się śniły całą noc i mam pytanie. U kogo będziemy spać? U mnie czy u ciebie w domu?
Nie wiem, jest obojętnie.
Wiesz, mi się wydaje, że chyba będzie bezpiecznie u ciebie, bo twój jest bardziej w centrum miasta, a mój jest na takim odludziu, więc jakby się coś stało, to u mnie raczej nas później znajdą.
No w sumie.
No to lepiej tutaj zostańmy.
No. To co robimy?
Nie wiem. Właśnie nie wiem, ja się boję w ogóle cały czas, bo mnie cały czas ciary przychodzą po tym, jak ja sobie uświadamiam, że ona dosłownie uciekła z więzienia i teraz ona może kogoś zabić czy coś, bo pamiętasz, jak były informacje jak ją zamknęli w więzieniu, jak się wszyscy cieszyli, bo się okazało, że kogoś tam zabiła, chyba parę osób.
Ja też. Ona w ogóle cały czas ucieka. Już tyle razy uciekła z więzienia.
No dwa razy. Miejmy nadzieję, że to już ostatni raz, jak uciekła.
No, jak nie, no to naprawdę będzie ciężko ją pokonać.
Ale wiesz, dlaczego ona tak ucieka? Bo taka jest polska policja. Nie zamkną mnie w jakimś normalnym więzieniu, tylko ją do izolatki cały czas dają i niech se siedzi tam na stałe.
No, w sumie.
Nie pilnują ją w ogóle, pewnie do kibla wejdzie się spłuka w kiblu i wyjdzie na bagnie Shreka i tu przyjedzie.
XD.
<laughs> Dobra, nieważne. Ale dobra, ale przechodząc do rzeczy.
XD.
Serio, taka jest polska policja. Oni dosłownie nie będą pilnować ani nic. I tak to się właśnie potem kończy. To jest ich wina.
Żal. Nie wiem, co teraz zrobimy.
Nie wiem.
Na miasto raczej nie wyjdziemy, skoro ona jest w pobliżu, więc się nie pobawimy raczej. Jeszcze nas znajdzie.
Nie, to jak już coś, to w domu coś będziemy robić. A jeszcze taka ładna pogoda akurat jest. Dobra, ja idę zjeść jakieś śniadanie czy coś, bo w ogóle wczoraj praktycznie nic nie jadłem przez to, bo myślałem cały czas o psychopatce.
Ja mam bardzo fajne śniadanie dla ciebie, pizzę i kolę.
<laughs> Dzięki! Dobra, to ja zjem i się za ten czas, podczas jedzenia, to może mi się zachce srać i na sraczu się najlepiej myśli, więc wiesz. Dobra, to idę, no, jeść.
No, XD.
Ale dobra jest ta pizza, takie zarobiste śniadanie. Jezus Maria! Co to był za krzyk?
Livia, czy ty chcesz mnie na zawał wyprowadzić? Ty jesteś posrana, dresz mordę. Ja już myślałem, że psychopatka idzie. Coś się zastało. Pająka żeś zobaczyła, czy znowu pierdłaś.
Sam Ramba nie ma.
Jak Ramba nie ma?
Nie ma go.
No to chodź go szukać szybko. Dobra, teraz trzeba się rozdzielić. Ja idę do auta i idę pojeździć po Brookhaven, poszukać go, a ty idziesz na nogach i go szukasz na nogach.
Dobra.
Bo go szybciej.
Jest mój Ramba. Otwieraj te drzwi, jak się otwiera.
Dobra, to ty idź gdzieś tam, ja jadę.
No muszę go
No dobra, dobra. Dobra, to już Livi nie słyszymy, przynajmniej nie będziemy słyszeć tego jej darcia, ale dobra. Rambo zaginął, więc mam nadzieję, że nie jest u psychopatki, tak jak kiedyś mnie i Piotrka i Liwię więziła. Czekajcie. Jezu, jaki dom. W ogóle pusto jest w Brookhaven od wtedy, kiedy psychopatka wróciła. Mam wrażenie, że ci ludzie w ogóle właśnie pouciekali czy coś. Tak trochę. Nie wiem, gdzie on może być. Ej, dobra, nie wiem, gdzie ten Rambo może być. No.
Halo, kotowaty?
Halo?
Nie już znalazłam Rambusia.
Dobra, a gdzie jesteś?
Jestem pod kinem koło tych takich tylnych drzwi.
Dobra, jadę.
Mój Rambusio kochany.
Siema.
Mhm. Siema!
Wsiadaj.
Dobra.
Jezu, coś ten Rambo zrobił? Jak on w ogóle uciekł z domu?
Nie wiem.
Dobra, nie wiem, ważne, że się znalazł. Dobra, to my już jedziemy tego Ramba odwieźć i wtedy nie wiem, co będziemy robić. W ogóle patrz, jaki dom rozwalony.
O Boże. Ej, idziemy zawieźć Ramba i potem do niego wrócimy?
Dobra, nie wiem po co, ale okej.
Mhm.
Dobra. To ja czekam w aucie, a ty idź tego Ramba tam odstawić, dobra?
Dobra. Mhm. Paliamba.
Dobra, ludzie, ja już nie wiem, co ona zaś wymyśliła, że zaś chce iść do jakiegoś rozpieprzonego domu.
A.
W sensie, mam nadzieję, że tylko pod ten dom, a nie wymyśliła sobie, że zaś tam jakieś rytuały będzie odprawiała. Wiem, że ona jest do tego zdolna i będzie, kurde, czary mary, pokus pokus, niech psychopatka zniknie z mojego życia. Więc mam nadzieję, że już tak nie skończy. O, jesteś już?
No jestem już.
Dobra. To jedziemy.
No jak?
Jedziemy, nie wiem, coś ty zaś wymyśliła.
<laughs>
Rany boskie ludzie, ja się jej boję, ja się jej boję chyba bardziej niż tej psychopatki. W ogóle właśnie dzisiaj psychopatki nie widziałem.
Ej, idziemy do tego domu?
No nie, no powaliło cię, już ci mówiłem, że nie idziemy tam.
No proszę.
Nie.
Zgódź się.
Nie, nie zgodzę się.
Zgódź się.
Nie! Nie, nie zgodzę się.
Walić to.
Chodź tu! Chodź tu, babo, czy ty jesteś powalona? Chodź tu, patrz! Jakieś tu są pająki.
Ale już trudno.
Jezus Maria, walnięta. Dobra, widzowie, to jest koniec tego odcinka, ale pamiętajcie, to jest dopiero pierwszy odcinek serii. I jeśli wam się seria podoba, to jutro będzie następny odcinek z serii i się dowiecie, co się stało właśnie dalej z Liwią, która postanowiła iść do nawiedzonego domu.
To pa, pa, widzowie.
Więc jutro o 17 oczekujcie następnego odcinka z serii i
Dokładnie.
no, więc właśnie będzie już jeszcze jakieś może około, myślę, że będzie z jakoś 5 albo 7 odcinków z serii, więc no, mam nadzieję, że wam się seria w ogóle podoba i właśnie widzimy się jutro na następnym odcinku z serii i napiszcie w ogóle swoją opinię w komentarzu o tej serii, czy wam się podoba, czy nie. W ogóle pamiętamy właśnie rok temu, jak nagrywaliśmy tą serię, sezon pierwszy, to pisaliście, że była mega fajna i w ogóle to właśnie zrobiliśmy sezon drugi i możliwe, że doczekamy się kiedyś sezonu trzeciego nawet.
Mhm.
No, dlatego my się z wami żegnamy i bajo.
Bajo!